Siemano, witam Cię w kolejnym materiale śniadaniowym. Dzisiaj mamy już szósty materiał, czyli generalnie to jest drugi tydzień, poniedziałek. Co jest z poniedziałkiem? Nie lubię poniedziałków, no bo w sumie już w niedzielę muszę pamiętać o tym, że nadchodzi ten dzień niestety. Ten to właśnie ten dzień, poniedziałek, kiedy to trzeba niestety powrócić do obowiązków, no chyba że ktoś ma wieczne wakacje. No ale generalnie jak ktoś pracuje czy się uczy, to jednak musi pamiętać o tym, że już w niedzielę wieczorem czuć trochę ten klimat tego poniedziałku i dzisiaj mamy ten niefajny dzień. Moi drodzy, mam tutaj komputer z tyłu, odpalony Spotify, bo dzisiaj będziemy gadać o muzyce, także nie bez powodu tutaj mam słuchawki, generalnie nie nagrywam w ten sposób vlogów, że tutaj zakładam słuchawki, ale tak chciałem jakoś, żeby był taki element związany z muzyką. I co mnie tak zastanawiało, mianowicie tak się zastanowiłem nad sobą i nad swoim gustem muzycznym, czy mi się on w ogóle zmienił na przestrzeni lat i mogę powiedzieć, że faktycznie mi się to zmieniło. Kiedyś słuchałem muzyki dosyć, dosyć zamkniętym takim obszarze, to znaczy ta muzyka składała się jedynie może z dwóch, trzech rodzajów. I to generalnie był rodzaj muzyki takiej. To był jakiś hip-hop polski, to były elementy rocka, czy rocku, rocka, nieważne. I była to muzyka elektroniczna, można powiedzieć techno, a chociaż dzisiaj w ogóle nie wiem, czy techno jest zrobione. Bardziej to się dzisiaj nazywa muzyka klubowa, czy jakaś muzyka klubowa chyba, po prostu muzyka elektroniczna. Tylko kiedyś to były całkowicie inne brzmienia, wiecie, no jakiś Sibul, Global DJs i tak dalej. Global Play? Global DJs? No chyba coś takiego. No i generalnie, moi drodzy, muszę powiedzieć, że na dzień dzisiejszy, jak tak sobie sięgnę pamięcią wstecz, parę lat, no to powiem szczerze, że mi się naprawdę gusta zmieniły i kiedyś niektóre piosenki, które wydawały mi się nawet kiczowate, typu disco polo. Oczywiście disco polo też słucham, ale nie słucham tego na co dzień. Nie słucham tego, nie mam całej płyty disco polo i słucham od rana do wieczora, tylko powiedzmy raz na parę dni puszczę sobie jakiś, można powiedzieć śmiało bekowy, czyli po prostu śmieszny jakiś kawałek disco polo. Oczywiście tutaj nie mówię tylko o braciach Figo Fagot, którzy są elementem takim, który odróżnia troszkę zwykłe disco polo, a takie disco polo nowej generacji. Bracia Figo Fagot, to wiecie, to jest całkowicie inna sprawa na inny dzień, na inną dyskusję, ale ogólnie lubię sobie czasem posłuchać takiej polskiej muzyki, można powiedzieć śmiało, nawet kiczowatej. Po prostu się fajnie wyluzować można przy niej, a nie ukrywajmy, każdy mówi, że na przykład disco polo jest bardzo słabe, jest w ogóle wieśniackie i tak dalej, ale jeżeli wypijecie na imprezie, to jeżeli poleci taki kawałek, Jesteś szalona, czy Ona tańczy dla mnie, to właśnie lecisz pierwszy, znasz wszystkie słowa i co? I nagle 40 milionów ludzi w Polsce deklaruje się, że co, że nie lubi tej muzyki, a 40 milionów potrafi się przy niej bawić i zna słowa, więc o coś tutaj Naprawdę grubego chodzi. Tu są jakieś kurde przekręty. Ale wracajmy do tematu. Moi drodzy, muzyka generalnie jest dla ludzi. O gustach się nie powinno dyskutować za bardzo, to znaczy możemy sobie troszeczkę pogadać. Mi się gusta zmieniły, ja mówię o tym otwarcie. Kiedyś słuchałem bardzo małej, bardzo, bardzo, bardzo niewielu rodzajów muzyki. Na dzień dzisiejszy słucham każdego. Potrafię nawet i dubstep posłuchać. Niemieckiej muzyki jakiejś, jakieś folkowe piosenki, tak? Bardzo, bardzo mi się ostatnio podobają inne niż tylko anglojęzyczne, na przykład piosenki w języku francuskim czy hiszpańskim, takie zwykłe popowe, czy nawet ballady. Bardzo lubię rock, rock polski, rock zagraniczny, piosenki polskie, które kiedyś mi się wydawały jakieś zbyt poważne, może po latach, może bardziej na słowa teraz zwracam uwagę niż na to, czy faktycznie jest jakaś linia melodyczna super ekstra zajebista i tak dalej. Ale generalnie mogę powiedzieć szczerze, że słucham wszystkiego, ale jest bardziej z nastawieniem na taki rock i na rock i muzykę elektroniczną, czyli taka klubowa, jakieś takie nowości, wiecie, imprezowe. No ale generalnie też słucham też polskiego rapu, klasyka polskiego rapu, tak to się mówi, stare dobre czasy. Tego już niestety na dzień dzisiejszy jest bardzo mało, ale czasem jakieś tam, wiadomo, jakąś tam paktofonikę się puści, jakieś takie kawałki. Kurczę, brakuje mi tego. Brakuje mi tego, chociaż wiem, że na dzień dzisiejszy nawet jakby wiele z tych osób nagrywało te kawałki, to i tak nie będzie to to samo. To będzie całkowicie co innego. Dlatego dobrze mieć takie coś jak YouTube, dostęp do takich materiałów. A i w ogóle o tym Spotify'u, bo generalnie ja w sumie nie mam nic z tego, że ja wam powiem, że jest taka playlista moja, playlista, której na co dzień używam, kiedy siedzę na kompie, kiedy robię live'y. W opisie będziecie mieli link, tam jak klikniecie i macie konto na Spotify'u, chyba że używacie innego, Pandory, iTunesa czy czegoś jeszcze, bo kiedyś jeszcze Winampa się używało, nie? No ale szczerze mówiąc, ja Winampa nie używam już od paru lat, bo po pierwsze, kiedyś oczywiście osoby mogły kupować oryginalnie, ale nie ukrywajmy, że w Winampie się przede wszystkim jakieś pirackie nutki gdzieś tam ściągało. No a tutaj Spotify całkowicie za darmo, czasem jakaś reklama jest, ale generalnie polecam tą platformę, bo całkiem fajnie i przyjemnie się słucha. Jeszcze za niedługo planuję prawdopodobnie sobie jakiegoś smartfona sprawić, to w końcu będę mógł tą aplikację sobie zainstalować też na smartfonie czy tam tablecie, bo też nie mam. No i zobaczymy. Także wiadomo, muzyka jest świetna, muzyka pozwala nam fajniej i przyjemniej spędzać chwilę, towarzyszy nam po prostu przy każdej chwili. Czy się bawimy, czy się smucimy, czy się, nie wiem, pobieramy, czy też niestety umieramy. No zawsze gdzieś jest jakaś muzyka. Jest generalnie to wszędzie i sobie nie wyobrażam, jakby wyglądał świat bez muzyki. Nawet nie chce mi się o tym myśleć, bo to chyba jest niemożliwe, żeby czegoś takiego nie było. I zawsze chciałem grać na jakimś instrumencie.
Kiedyś na gitarze próbowałem. No i na tym zakończę temat, bo <laughs> tu więcej nie ma co gadać na ten temat. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Kolejny śniadaniowy vlog. Mam nadzieję, że wam się podobało. Czekam na wasze komentarze. Czy sami zaobserwowaliście, że wasz gust muzyczny się zmienił? I czy uważacie, że fajne jest hejtowanie, jeśli ktoś słucha według was niefajnego rodzaju muzyki? Jeśli ktoś na przykład słucha dubstepu i mu się to podoba, to was to wkurza po prostu, jak słyszycie, że on z tych słuchawek ten dubstep tam, kurde, mieli, tak? Czyli ten Skrillex tam napierdziela od rana do wieczora. Mnie tylko jedna rzecz wkurza. Wiecie, co mnie wkurza? Wkurzają mnie osoby, które nie mają słuchawek w miejscach publicznych. Generalnie, o ile takie dzieci chodzą, tacy, wiecie, 11-letnie dzieci, które chodzą z tymi telefonami i tam rychupeja jebać i tak dalej, to jest życie kurewskie, wiecie, o co chodzi? No to ja mam na nich wywalone, bo to są takie młode szczyle, które muszą dorosnąć, ale powiem szczerze, najbardziej mnie wkurzają tacy dorośli. I naprawdę to są ludzie po 20-30 lat, niestety mózgiem nie za bardzo troszkę się rozwinęli i wtedy na przykład w komunikacji miejskiej typu tramwaj, autobus i tak dalej, no siedzą, kurczę, gdzieś tam na końcu, słuchają tej muzyki, żeby to jeszcze fajne utwory były, ale to przeważnie albo jest jakaś napierdalanka taka, czyli jakieś takie zwykłe muzyczne gnioty, typu jakieś, nawet nie mogę tego podciągnąć pod jakieś klubowe czy takie house'owe, no po prostu jakieś bardzo słabe techno, nie wiadomo skąd wyjęte, no albo po prostu taki tradycyjny, bardzo szablonowy, uliczny rap. Przekleństwa, co drugie słowo, żadnego przekazu konkretnego, po prostu niefajnie. I taki apel, jeżeli słuchacie tego bez słuchawek, bo was nie stać, ale stać was na smartfona, na którym możecie ściągać, jak mniemam, oryginalną muzykę, no to puszczajcie przynajmniej coś fajnego, tak? Ściągnijcie coś, co może, kurczę, zabawić waszych nawet towarzyszy, którzy jadą w autobusie. Tyle ode mnie, moi drodzy. Czekam na wasze opinie. To był pierwszy vlog drugiego tygodnia. Jeżeli wam się podoba ta seria, to czekam tylko na waszą ocenę i propozycje na następny temat. W opisie będzie link do tej playlisty. I życzę wam miłego dnia i smacznej herbatki, jeśli jeszcze ktoś nie pił albo pije. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.